I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku próbujemy zrobić z 30 dolarków kosę. Tak jak widzicie, specjalnie przygotowałem sobie kwoty 30 dolarów. No i dzisiaj z tej kwoty próbujemy zrobić koskę. Ale wy koskę możecie wygrać w giveawayu, który jest i do którego link znajdziecie w opisie, także wbijajcie, bo za kurczę 14 dni się kończy. Także sprężajcie się. No i co? Wymagania wszystkie macie oczywiście w linku, jak wejdziecie. Z opisu, także w opisie możecie sobie obczaić. No i przypominam o moim kodzie, czyli kodzie Kebus, który daje wam 10% bonusu do depozytu oraz darmowe 70 centów na start. Także zapraszam was serdecznie na stronkę. No i co, my dzisiaj sobie za te 30 dolków gramy. No nie jest to dużo, myślę, że będziemy dużo operować na bitwach na pewno. Ale jak to wyjdzie, ciężko mi powiedzieć, dlatego zaczniemy sobie od jakichś tańszych skrzyń. No bo musimy dzisiaj finanse, że tak powiem, dobrze wykorzystać. Także 30 dolarów. Muszę to sobie powtarzać parę razy, żeby nie szaleć. No i może zaczniemy sobie od, kurczę, no Black Case, no 3 dolary to jest sporo jak na 30 dolarów. To 1/10. No dobra, zróbmy sobie tego Black Case'a, ale wiecie, tak z dwa razy myślę max. Z dwa razy myślę max, żeby mieć cokolwiek w ogóle. Okej, no Ticket to Hell na pewno lepszy niż ta dyrektywa. Także okej, 2,28. No nie najgorzej. Zróbmy jeszcze raz sobie tego Black Case'a. I zobaczmy, co nam tu poleci. Elite Build. No na pewno lepszy niż Uncharted, także też mnie to gdzieś tam pociesza poniekąd. Dolar 38. No tu nieco gorzej, ale nie przejmujemy się. Wejdziemy sobie na bitwy. I tutaj mamy za 2,70. No to jest bitwa na nasz budżet dzisiejszy. Aha, my ją w ogóle o nie, no dobra, ktoś dołączył, superancko. Także ciśniemy sobie bitwę. No to jest bitwa idealna, tak jak powiedziałem, na nasz dzisiejszy budżet. Więc zobaczymy. Dolar 25, zaczynamy całkiem nieźle, aczkolwiek widzę, że to jest chyba bitwa typu albo trafiasz kosę, albo nie zwróci ci się skrzynia i chyba niestety nie zwróci się. No ale przeboleję to jakoś, no nie zwróciłem uwagi. 2,03, no wygraliśmy fajnie, straciliśmy na niej, ale wygraliśmy. Tutaj widzę 3,50. No dołączamy, do dzisiaj takie bitwy nas niestety jarają i musimy do nich dołączać. Także nie ma co, trzeba zagryźć zęby i dołączać i grać i zobaczymy, jak to wyjdzie. Super, wygraliśmy. No, dobra, 5 tych, 5 centów, to zwróciła się, dobra, to git. Dzisiaj każdy cent się liczy, serio. 3,50 znowu, 7, uj, 7, to jest sporo, sporo, 7 to sporo, nie? Czwóreczka jakaś tutaj widzę, no dobra. Dołączmy sobie. Za siódemę, za czwóreczkę? No dobra, w porządku, może być i za czwóreczkę, ale jest to bitwa na trzech graczy, także No, może coś tu nam się przyfarci. Okej, dwa dolki nam tu lecą, to jest całkiem spoko dropik. Mhm. Zgarniamy to, elegancko. Elegancko, 7,46, super. No i tak musimy właśnie dzisiaj grać, lecimy sobie dalej. 7,50 tu widzę, ale już ktoś dołączył. 8,50 no to jest już sporo. 5 jakiś ten, no czekamy, aż tutaj ktoś, no na Black Case'a możemy sobie dołączyć. Czemu by nie? Jeden Black Case'ik, wiecie, na rozluźnienie lekko atmosfery tego odcinka. 10 dolarów nam zostało. Kurczę, no słaby drop. No zgarniamy, fajnie, cieszę się. No ale 97 centów. No to jest jednak mało. Mało jak na dzisiaj. No na ogólnie w sumie też. No to nie miało sensu. No nieważne. Dobra. Wóz albo przewóz. Ta bitwa jest mocna, nie? Ta bitwa jest mocna. 8,53. Aha, my ją w ogóle stworzyliśmy. No dobra. No dobra, niech będzie. Dajmy sobie botka, może kogoś to zachęci. A jak nie, to dodamy kolejnego, no. Dobra, dodajemy botki. I lecimy. 8,53. No to jest już nasz prawie cały budżet. Mamy jeszcze dolara 49. Przydałoby się to wygrać. Przydałoby się i to bardzo. To by nam, myślę, że pomogło. Zależy też od dropów. No bo póki co widzę, że jest tak średnio, średniawo. Okej, jabłuszko kandyzowane. No niestety nie jest takie drogie, jak myślałem. Steel Disruption. Okej, zgarniamy to. 13 dolków. Przyjemnie, przyjemnie. No dobra, które skinki są nasze? No te wszystkie oprócz tych trzech, które mam tutaj. Reszta jest oczywiście nasza. Może zrobimy sobie jakiś kontrakt. Może zrobimy sobie jakiś kontrakt, spróbujemy jakoś te skiny spieniężyć. Dajmy sobie najpierw te tanie skiny, żeby je jakoś odróżnić od tych bardziej znaczących, nazwijmy to tak. 53 tutaj, pyk. Gramy na easy, bo dzisiaj nie chcemy za dużo tracić. Będziemy ryzykować, ale później. Myślę, że jeszcze chwila, zanim dojdzie do ryzyka. Myślę, że najpierw sobie przetransferujemy te skiny na jakieś parę konkretnych. Jeżeli pyknie fajnie, to sobie je sprzedamy i oczywiście zagramy bitwę. No bo musimy zacząć powoli ryzykować. Nie powiem, że nie. No dobra, lecimy sobie już jak leci te skinki. 16 dolków, no to już sporawo. 17, dobra, lekki plusik. Ważne, że nie strata. W dzisiejszym odcinku ważne, że nie strata. 13 dolarków to sobie już zostawimy. 13 dolków zamieniamy w No prawie 13. Nie jest źle. No dobra, sprzedajemy to. I czy my w ogóle przez to zyskaliśmy dolara? No dobra, <laughs> dolar do przodu to nie dolar do tyłu, tak? Także jesteśmy na plus. Ja tu widzę 14 dolarów, więc od razu klikam i dołączam. I gramy. I gramy już, trzeba zacząć trochę ryzykować. 15 dolków w zaokrągleniu, no to już jest pokaźna kwota. Zobaczymy, czy coś z tego udziałamy. No tutaj chyba te skrzynie będą decydujące. 11 dolków, dzik, no dzik nas zmiażdżył. Może jakiś comeback? Może. No nie obraziłbym się. Kurde, no a jak ja bym to dostał, jaki byłbym zadowolony. Człowieku, nawet nie masz pojęcia. Nawet nie masz pojęcia, 11 dolków by mnie ustawiło dzisiaj. No niestety, no niestety, dziku, no mogę ci tylko pogratulować. No szkoda. Może dziku też robi dzisiaj taki challenge. Ciężko powiedzieć. Musicie się zapytać dzika. Kurczę, tu jakaś bitwa na czwóreczkę. No dobra, dołączamy, niech będzie. Chyba naklejki to są. Tak jest. 9,50. Okej. No tu już widzę, że to, no. Ale też nam nie poleciało najgorzej. Może tutaj jakaś odkutka. Nie mam pojęcia. No niestety. No niestety. Ale by się tu zgarnęli. Człowieku, 27 dolarów. No dobra, 7 dolków nam zostało. To może tym razem ja stworzę bitwę za te ochłapy, za te resztki, które nam zostały, czyli 6,88. No to zróbmy sobie za szósteczkę na 4 graczy. No może to nas jakoś uratuje. To jest tak zwana ostatnia deska ratunku. No jak nie, to będziemy kminić za 80 centów. No i jakoś spróbujemy z tego wyjść. Może się uda. Dobra, dodajemy sobie boty. Nie będę czekał, bo ja już jestem w gazie. Ja już to czuję, że to musi nastąpić teraz. No, szło nam nieźle, tak szczerze, szło nam nieźle. No ale zacząłem ryzykować. I no i tak to się zawsze kończy. Zapomniałem, że to jest jedna skrzynia i chciałem <laughs> powiedzieć, zobaczmy co dalej. No dobra, 88 groszy, znaczy tych centów. No to już sobie to dopełnimy za... O, anime, może być 4. Nie ma co już. No i to jest ostateczna bitwa na dzisiaj. No chyba się nie uda zrobić kosy niestety. No ale trudno. No może teraz, nie wiem, poleci jakaś, nie wiem, to jest chyba naklejka, skrzynka z naklejkami. Może poleci jakaś naklejka za, nie wiem, 20 dolarów i wrócimy do gry. No ale szczerze wątpię w to. No niestety. No niestety, no. Tylko 8 dolarów w ogóle ziomek dropnął, także gratuluję. No nic, dzisiaj się nie udało, może się uda kiedy indziej. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.